Dzień dobry, z tej strony Just Emmila, witam Was w kolejnym odcinku z BlockStarPlanet. Ogólnie dzisiaj BlockStarPlanet dodało nowy kraj trasy światowej, czyli właśnie Francję i z racji tego pokażę Wam, gdzie są tutaj klucze i tajemnica. Także zapraszam do oglądania. Żółty klucz jest na szczycie wieży Eiffla, także sobie tam wejdziemy. Sorry za koleżankę, ale no musiała się wtrącić oczywiście. No dobra, mam już żółty klucz właśnie na szczycie wieży Eiffla, no i teraz sobie schodzimy i tutaj właśnie wchodzimy do tego jakby przezroczystego budynku, nie wiem jak to nazwać. I dobra, teraz szukamy takiego obrazu z takimi jakby oknami, nie wiem, takie jakby okna tam są żółte, nie wiem jak to nazwać, no coś takiego jest, nie? Tutaj jak wchodzicie przez, znaczy schodzicie z tych schodów, to właśnie na prawo musicie iść i tutaj macie ten obraz i tu jest taka jakby dziura w tym obrazie i tutaj są ogniste pułapki, trzeba uważać właśnie i tam jest czerwony klucz. Teraz sobie wychodzimy, trzeba uważać, bo tu nie ma paska HP właśnie. Nie wiem czemu tak zrobili, że w Nexusie nie ma paska HP, no ale musimy sobie jakoś poradzić bez tego. Dobrze, teraz sobie wychodzimy. No i tak, teraz idziemy sobie koło Penny. Przechodzimy dalej, no i właśnie tutaj ten taki domek, nie wiem jaki to jest kolor, taki coś pomiędzy niebieskim a zielonym, jakby, nie wiem, taki miętowy, można tak powiedzieć. No i teraz idziemy sobie tutaj po schodkach i mamy taki kominek. I teraz musimy tam skoczyć do góry. Właśnie o tak. I tutaj są takie pajęczyny i tutaj jest również fioletowy klucz. No i teraz sobie wchodzimy tutaj. Ja wyjdę przez okno, bo jestem taka bad. Ogólnie sorry za mój głos, ale właśnie jakoś tak teraz akurat chrypki dostałam. Także no sorry, ale chcę to tak nagrać na szybko, bo inaczej nagrałabym to jeszcze raz, ale no wiecie, chcę to nagrać na szybko, szybko wstawić, żeby też pomóc ludziom. No dobra, teraz bierzemy się za kolejny klucz. No dobra, także kolejny klucz jest właśnie tutaj w tym takim domku, nie wiem jak go nazwać, z takimi właśnie zielonymi elementami, taki można powiedzieć, to jest taki beżowy domek z zielonymi elementami, tutaj są jakieś, nie wiem, stoły. No i tutaj właśnie naprzeciwko flagi francuskiej, tutaj w środku Nexusa, tutaj też obok ostatnio edytowanych, myślę, że właśnie jakoś zlokalizujecie ten domek. Tutaj sobie wchodzimy i właśnie tutaj mamy zielony klucz. Idziemy sobie tutaj właśnie, gdzie jest ten budynek i teraz tutaj, gdzie wiatrak. Teraz tutaj właśnie sobie wchodzimy na dach tego budynku. No tutaj właśnie, gdzie jest flaga francuska taka mała. I teraz sobie właśnie wchodzimy do tego kominka, co właśnie ktoś tutaj właśnie wchodzi. Nie wiem, jakoś go zlokalizujcie, ja nie umiem jakby opisać, gdzie to jest. No i teraz tutaj mamy niebieski klucz. Wychodzimy po prostu. Teraz musimy tu zejść po schodach. I jeszcze raz musimy zejść po schodach. I zaraz już zostają nam tylko bramy.
No więc okej, idziemy sobie tutaj, gdzie ten przezroczysty budynek. Piękna nazwa. No i teraz mamy tutaj bramy po prostu. Nic prostszego, po prostu tutaj przejść. Ja sobie jeszcze zrobię fotkę na pamiątkę, wiem, piękne rymy. No ja to normalnie poetką powinnam zostać. Dobra, fotka zrobiona, ja sobie zbiorę tajemnicę, odbiorę jeszcze kryształy tutaj. No i to tyle. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Możecie również zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, będzie mi bardzo miło, bo właśnie dobijamy 200 subskrypcji, już nam zostało naprawdę bardzo niewiele. Także, no, wiecie, ja się bardzo dla Was staram, także jak dobijemy te 200 subskrypcji, to naprawdę będę przeszczęśliwa, ale oczywiście nie zmuszam, jeżeli nie chcecie, to nie. Także co, jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Widzimy się już niedługo.